Biła mi głowę.
Tak? Nie, nie wywalimy się. Czekaj, nie pchaj, nie pchaj.
Trzymaj go tam, bo...
Ja no trzy.
No.
O, pokaż. No, dzień dobry. Montujemy dzisiaj bagażnik dachowy nabyty na O L X-ie w okazyjnej cenie. Udało się złowić po wielu, wielu tygodniach poszukiwań. Maksymalne obciążenie pięćdziesiąt kilo, trzysta pięćdziesiąt litrów pojemności, zamykany na kluczyk, mocowany oczywiście na takie cybanciki tutaj do bagażnika dachowego, do tych belek, które wcześniej zamontowałem. No i co? Będzie na jakieś miejsce, po prostu na jakiś szpej kempingowy typu krzesełko, czy jakiś namiot, czy co tam będzie. Muszę tylko przerobić mocowania w środku, bo nie pasuje rozstawem niestety na, na szeroko rozstawione belki, a jest to wymuszone tym moim solarem, więc musi być po prostu troszeczkę przeróbki, no ale raptem to będzie kilka dziurek do nawiercenia i, i myślę, że do góry nie poleci. Tak, proszę pana, tak to właśnie jest. O kurde. Zasięgnąć to jakoś.
Dziękuję już za nagrywanie. <laughs> Dziękuję. Już nie trzeba. Bo ty czekasz, aż ja spadnę.
Pewnie czekaj, zasnę.
Daj jej zasnąć. No i dobra, już praktycznie bagażnik zamocowany. Zostało mi jeszcze jedno tutaj mocowanie, ten cybancik. Trafić tylko na odpowiednie dziurki, żeby złapało i, i będzie ok. No i już bagażnik finalnie siedzi na górze. Tak się to prezentuje. Nie wiem, czy dobrze, czy źle. Jedyny minus, że trochę będzie rzucał cienia na panel, no ale nie można mieć wszystkiego. Może mogłem go troszkę do przodu, ale nie pasowały mi wtedy te wycięcia, kurczę. Yy, tutaj na, na te cybanty. No i tak to wyszło. Ale myślę, że, że jest ok. Optycznie to jakoś tam nie razi. Tak się to... No i teraz trochę inny temat. Temat estetyki. Temat wykończenia. Ponieważ na rynku brakuje takich tanich, dostępnych zasłonek, postanowiłem je zrobić sam oczywiście. Za pomocą takich zazdrosek tutaj z, z Castoramy i do tego materiał zasłona zaciemniająca z Allegro. No i tak to wyszło mniej więcej. Tutaj trzeba będzie jakąś jeszcze zrobić taką, jakiś taki kurczę trzymacz do tego. No to jest niestety odwieczny problem w busie. Niestety bus jest, nie jest prosty, tylko zbiega się do sufitu, więc to one sobie tak wiszą. Trzeba będzie po prostu tu jakiś pręt wstawić, taki, który będzie pozycjonował je ładnie.
Na tej, na tych drzwiach też już mam zazdroskę zawieszoną. Ten kijaszek. No i pozostaje jeszcze założyć resztę zasłon, ale myślę, że to pokażę Wam już w następnym odcinku. Się ciemno zrobiło, więc nie widać. Całość będzie wynosiła produkcja takich zasłonek w zależności od materiału, jaki sobie wybierzemy, ale myślę, że sam materiał będzie kosztował gdzieś około czterdzieści złotych na te systemy, że tak powiem, mocowania, zawieszenia tego wszystkiego. Żabki z Allegro także sto sztuk. No i ten materiał, już nie pamiętam ile ja za niego płaciłem, ale też, e, też coś koło tego wyszedł. Czyli myślę, że w stu złotych powinniśmy się zmieścić z takimi zasłonkami. Jedyne, jakie spotkałem, które są aktualnie dostępne, poza oczywiście oryginalnymi tymi na, na te napy tutaj multivanowe, no to są takiej firmy jakiejś tam Solar coś tam, czy jakoś tak. No i ten, no i one kosztują pięćset pięćdziesiąt chyba dziewięć złotych obecnie. Też trzeba wiercić, też trzeba coś tam docinać z tego, co widziałem na jednym z filmików na YouTube. Jeden gość to montował u siebie. No i jak za te pieniądze był, tak powiem szczerze, umiarkowanie zadowolony. No, może i lepiej wyglądały niż to, co u mnie. No ale cena robi swoje. Może kiedyś, może kiedyś uda się dostać gdzieś oryginały. Chociaż te oryginały tak nie do końca też się sprawdzają. Za każdym razem trzeba je odpinać z tych zaczepów tutaj. Jeden powie, co oryginał, to oryginał, ale ja jakoś nie jestem przekonany do tych zasłon z Multivana oryginalnych. Żeby jeszcze było troszeczkę w rozsądniejszych cenach, ale w tym momencie kosztują po tysiąc złotych za komplet, także używanych oczywiście. Także ja dziękuję. No tak się, tak się to prezentuje w wersji, że tak powiem, zasłoniętej.
Wydaje mi się, że jak tutaj będzie coś przytrzymywać, to będzie całkiem spoko. Dodam tylko, że stronę, że tak powiem, krawiecką wzięła na siebie moja druga mama, która to była tak miła i obszyła mi te zasłonki dookoła. Pocięła na odpowiednie, na odpowiednie kawałki i teraz ja to tylko składam.
P, V, ulica Myśliwska sześćdziesiąt pięć dwieście Pabianice, model L. Pabianice? Nie, Pabianice to jest yy, ten.
Proszę pozdrowić widzów. <laughs>
Bardzo pozdrawiam. <laughs> Myślę, że firanki się, zasłonki się nadadzą.
Tak jest. Kupiłem trzy takie pręty aluminiowe, delikatne. Chcę zrobić tutaj takie galeryjki. E, takie, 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 takie poprzeczki, żeby ta zasłonka tak nie wisiała po prostu na auto, tylko trzymała się bliżej okna. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać i, yy, i czy będzie spełniało funkcję. Okej. Pozakładane wszystko. Tak się to przedstawia, a nie inaczej. Ech. Pokażę tylko to na szybko, bo kurde, jest tutaj duchota nieludzka. Trzyma się teraz to jakoś kupy. Wydaje mi się, że jest trochę lepiej niż było bez tych e, poprzeczek. Tu jeszcze dam taki haczyk, takie oczko, żeby to trzymało, bo to jest za długie i to mi się wygina pod, pod ciężarem tych zasłonek. No ale myślę, że taki jakiś tam urok będzie to miało.